Nie zdziwisz się?
Czerwona strasznie.
A nie!
Karku jej nie złam.
Magdoniu, nie możesz teraz nic zrobić. Zobacz, możesz sobie clap your hands zrobić. Clap your hands, everybody, clap your hands! Everybody, clap your hands! Zrób jej, zrób, zrób.
Ty żmijo!
Zrób jej ten. Zrób jej, zrób jej, zrób jej. Zrób jej, zrób jej, zrób jej.
Ty żmijo!
O. O, możesz jej zrobić teraz ten.
Ała, kopię!
Poczekaj, poczekaj. Wystawię ci ją.
Dobra, nie mam tego dziecka.
Poczekaj.
Dobra, nie, już zostaw ją. Ty żmijo! Zostaw ją! Sorry. Ty żmijo, ty!
Poczekaj. Tu masz.